Cześć kochani, witam Was we vlogu. Już długo vlogów nie kręciłam, także wyszłam na pewno z takiej wprawy, ale ponieważ nadarza się okazja, jadę dzisiaj w YouTube'owe odwiedziny, czyli do Kamili z kanału kamaa84. Była u mnie ona jakiś czas temu i nadeszła właśnie ta pora, że ja mogę jechać do niej. Mieszkamy w miarę blisko siebie, ponieważ to jest tylko godzina pociągiem, dlatego zabieram dzisiaj Szymona, zabieram dzisiaj aparat i po prostu pojedziemy. Nigdy nie byłam w miejscowości, gdzie mieszka Kamila. Kamila mieszka w Hatfield. Z tego co wiem, mają tam stanowisko I Love Makeup, czyli siostry Makeup Revolution, także mam zamiar iść sprawdzić, czy owe stoisko faktycznie jest i kupić paletkę, tą podróbę z Too Faced, tej czekoladki. Poza tym planujemy spędzić fantastycznie dzień, ciesząc się swoim towarzystwem. Co prawda pogoda za oknem teraz jest taka, jakby za chwilę miało, nie wiem, czy to będzie, o, chyba nie będzie widać, ale jest szaro, buro i ponuro, ale zapowiadają dzisiaj 19 stopni, także no, pogoda super na turystę, jak ja to mówię. Także zapraszam Was do daily vloga. Już jest godzina w sumie 14. Jestem u Kamili, co już mogliście może widzieć na Instagramie, bo Wam wrzucałam zdjęcie.
Tak, wypiliśmy już kawkę, zjadłyśmy dobry sernik.
Jesteśmy... Tak, tak, bardzo dobry.
Znaczy dobry, ja tak zachwalam, bo to ja robiłam.
Bardzo dobry.
<laughs>
Kamila ma przepięknie w domu, ma fajną mamę, którą też pozdrawiamy, bo może będzie oglądała.
Tak, będzie pewnie oglądać.
I teraz gdzie jesteśmy?
Miałyśmy wyjść na spacer, pozwiedzać okolice, ale postanowiłyśmy, że pójdziemy, co? Pójdziemy robić, rozejrzeć się po sklepach.
Tak.
Póki jest ładna pogoda, więc
Jest 19 stopni, my jesteśmy po prostu na krótko ubrane, także pogoda zamówiona.
na krótki rękaw. No, u Ani. Jak chcecie, to zamawiajcie zawsze u Ani pogodę.
Tak. Tak. Jeśli chcecie, żeby do Was przyjechała, to pogoda będzie. I idziemy zobaczyć, czy jest paletka czekoladowa, właśnie, czy podróbka tej z Too Faced.
Czekoladowa.
Może Wam w środku trochę nakręcę, bo samo tutaj centrum handlowe też jest naprawdę bardzo duże. Dla mnie oczywiście mówię, że nigdy centrum handlowe nie jest atrakcją, ale atrakcją jest szafa z kolorówką, której nie ma u mnie.
Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? I love makeup. O.
I love makeup, także odezwiemy się później.
Później, za chwilę.
Będziemy update'ować, teraz się mówi update'ować.
Dokładnie. Pa!
Szafę I Love Makeup, ukrywamy się tak szybko i znalazłyśmy właśnie tutaj te paletki. Są też te serduszka, dosyć, dosyć wykupione.
Tak, kiedyś tutaj były próbniki, ale już nie ma właśnie, no.
Nie ma macaczy.
Nie ma macaczy.
Także zaraz sobie tutaj zobaczymy. Zobacz, Kamila. Tutaj mamy... O, to ja chcę właśnie tą. Ona pachnie?
Ten jest ładny.
Znaczy wiesz co, tak, no trochę pachnie.
Pachnie trochę czekoladą.
Trochę pachnie. To taką sztuczną czekoladą, ale okej.
Taką sztuczną czekoladą. Ale ja sobie wezmę. One są tutaj po 8 funtów te paletki. Także
No ładne, ładne kolory.
ładne. No ja właśnie bardzo dużo tych brytyjskich dziewczyn je.
Tylko że wiesz co, wiesz, bo tu jest jakaś Dead by Chocolate, czy to będzie to samo, a jej nie ma akurat.
Aha, no to weźmy tą, którą jest, bo myślę, że w ogóle samo opakowanie jest takie.
Ale weźmiemy tą, co nie ma całym, co nie? Czy chcesz to?
Jak tak możesz powiedzieć? Już to macałaś, tak możesz się nie wziąć. Robisz sobie antyreklamę. Nawet Szymon się śmieje. Obojętnie którą, ale ja chcę.
Obojętnie.
Właśnie to był główny powód, dla którego tu dzisiaj cię przyjechałam.
Dla którego mnie odwiedziłeś?
Tak, tak, także Amelia też mówi, żeby brać. Pierwsza w TK Maxie znaleziona torebka z Michaela Korsa. Wzór jest strasznie, jak to mówię, ruski styl i to torebka kosztuje 149,99. Powiem wam, że za 15 funtów bym jej nie chciała. Materiał strasznie tandetny, no ale w końcu Kors. Kamila poszła do przebieralni z małą, ale znalazłyśmy dwie fajne rzeczy. Zestaw pędzli z Real Techniques, które sama małej mówiłam, że warto, oraz taki błyszczyk z Burberry. Naprawdę przepiękny kolor. Także ja tutaj będę dalej teraz jeszcze chodziłam, może znajdę coś ciekawego. Godzina 16, my już wracamy powoli do domu. Byłyśmy w Islandzie i kupiłyśmy lody Grycan, ponieważ właśnie w Islandzie takie lody są za 2 funty. Ja wzięłam pina coladę, a Kamila chyba wzięła smak, jakaś pani się na nas dziwnie patrzy.
A jaki wziąłeś smak lodów?
Pina coladę.
Pina colada, ja wzięłam smak leśny? Leśny ja wzięłam, tak, leśny.
Tak, owoce, blueberry.
Blueberry.
I tutaj jest leśny, tak.
Nie, leśny wzięłyśmy. Tak, jesteśmy właśnie w centrum mojego miasteczka, na takim deptaku.
Tak, tutaj jest taki deptak, idziemy teraz z tej strony. Pogoda jest fantastyczna, ja cały czas chodzę w krótkim rękawku. I teraz idziemy na jakiś obiad, jakiś ma być kurczak z ryżem, zobaczymy, co będą dawać. Posiedzimy jeszcze, wypijemy może jakąś kawę, coś słodkiego i będziemy się zbierać. Także tutaj są jakieś takie mniejsze sklepy, pokazywałam wcześniej to takie duże centrum handlowe. Tam z tym czerwonym wózkiem jest Kamila. I co? No jeszcze się później do Was pewnie kręcę.
Kręcisz?
Mamy godzinę za 10 siódma, ja mam za chwilę pociąg i już tutaj niestety wybywam z gości. Dała jeść, zrobiła ciasto, ma zajebistą ma rodzinę.
Napiła!
Nie dała tylko żadnego wina ani alkoholu, no ale to może dlatego, że sama nie pije, ale to nie, to żartuję oczywiście.
O. Nie, nie.
Było
Na następny raz, jak będzie takie spotkanie bez dzieci, co nie, to wtedy będzie bardziej alkohol.
tak, na luzaku, także szybko ci zleciało, bo super pogoda i teraz ty przyjeżdżasz do mnie, także ten, tak, wymiana, bo to tak na zmianę się przyjeżdża.
Znowu wymiana, no. I jedziemy na zakupy, na dłuższe zakupy.
Tak, Primani i takie rzeczy.
Primani i inne, bo świąteczny okres to jak to tak bez zakupów?
Tak, już może z mężem przyjadą.
No i ja z tego miejsca tutaj jeszcze nie będę kończyła, jeszcze wam później pokażę w tym pociągu, co za dary z lasów Hatfield, nie Hitchin, przywiozę do Peterborough.
<laughs> Przywiozłaś.
Także wam na pewno pokażę, bo garść naprawdę fajnych rzeczy, także mało że się nagrywało, ale jak się jest z dziećmi, to nie jest coś innego.
To jest inaczej, a zresztą tak się zapomina co chwila coś nagrać.
Tak, ważniejsze jest się czasem nagadać.
Mieliśmy nagrać obiad, ale go zjadłyśmy, zanim się zgadzałyśmy.
Tak, właśnie tak było też, ja mówię, dawaj, jemy, nie nagrywaj, nie nagrywaj. Ale był kurczak z ryżem i taka pyszna sałatka i musisz mi napisać tak, adres na dressing.
Sałatka. Dressing do sałatki. Dobrze, adres na dressing, przepis.
Przepis, a ja menu, dobrze, także tak.
No.
Chcesz się pożegnać?
Ja się pożegnam, ale będziecie pewnie mnie widzieć jeszcze u Ani, bo tak jak mówiłyśmy, mamy zamiar się lubić, także będzie się pojawiać.
Mamy zamiar się lubić. <laughs>
No, pa pa. Mua.
Cześć kochani, mamy już w sumie sobotni wieczór. Ja wczoraj nie zdążyłam dograć zakończenia vloga. Nagrałam w sumie dzisiaj rano, ale przez przypadek je usunęłam. Nie wiem, jakoś się zakręciłam przed chwilą. Będę dla Was właśnie montowała, tutaj nie wiem, czy to będzie widać, vlog, także dogrywam teraz zakończenie. Chciałam powiedzieć, że wczoraj miałam małą przygodę, kiedy wracałam, ponieważ przez przypadek wsiadłam do złego pociągu i musiałam jechać i się cofać. Także w sumie tylko pół godziny później byłam w domu, ale dotarłam cała i szczęśliwa. Dostałam garść bardzo fajnych rzeczy od Kamili, które na pewno garść z nich pojawi się w ulubieńcach oraz w denku. Na pewno Wam o nich wspomnę. Już po prostu je porozkładałam po całym domu, są na odpowiednich miejscach i no szczerze mówiąc już nie pamiętam, gdzie co położyłam niektóre rzeczy, ale było bardzo fajnie, także największym plusem vlogowania jest na pewno to, że możemy jeździć w nowe miejsca, poznawać nowych ludzi. W sumie już Kamilę znam, ale poznałam też wczoraj jej męża i mamy naprawdę bardzo fajna rodzina, bardzo ciepli i mili ludzie. Także czekam teraz na odwiedziny ekipy z Hatfield w Peterborough. Mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć za jakiś krótki w miarę czas. Także jeśli lubicie vlogi, macie ochotę na więcej vlogów, to proszę o kciuki w górę. Oraz chciałam Wam przypomnieć, że w przyszłą niedzielę, czyli 9 listopada, będzie spotkanie w Nottingham. Wszystkie szczegóły zostawiam Wam na dole, a razem z chłopakami ze Chouette, czyli z Piotrkiem i Łukaszem, wybieramy się w odwiedziny do Agnieszki i od godziny 16 do 18 pod wskazanym adresem, który będzie teraz tutaj się pojawiał. Możecie przyjść, napić się z nami kawy, piwa, pogadać, poplotkować. Na pewno będzie nam bardzo miło, a nas stwierdziliśmy, że jeśli nikt nie przyjdzie, to po prostu będziemy siedzieć w czwórkę i nie będzie nam po prostu głupio. Ale jeśli jesteście z Nottingham lub jego okolic, to zapraszamy na spotkanie. I co? Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście link do kanału Kamili jest na dole. Dziękuję Wam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.